Cześć kochani, dzisiaj znowu zabieram Was w podróż w czasie, bo dzisiaj niewiele osób pamięta jeszcze o zespole Andrzej i Eliza. Niewiele, ale nie wszyscy. <laughs> Ci, którzy pamiętają, mam wrażenie, że na pewno są na tym kanale. Grupa ta pojawiła się na polskiej scenie muzycznej dzięki Zbigniewowi Hołdysowi. To już myślę, że jest dość ciekawy wątek i opowiem Wam, co dokładnie Zbigniew Hołdys miał tutaj do czynienia z tym zespołem, ale również bardzo interesujące było to, że poza tym, że zespół tworzył, był to związek, była tutaj miłość, było małżeństwo. I nagle wszystko się rozsypało. A jak wiadomo, no tworząc biznes w małżeństwie istnieje to ryzyko, że jeżeli w biznesie coś nie będzie szło, to i w małżeństwie nie pójdzie, no i odwrotnie niestety też. Co się stało, że zespół Andrzej i Eliza w końcu się rozpadł? Dlaczego, mimo że świetnie sobie radzili na scenie, w życiu prywatnym im nie wyszło? Dziś oczywiście Wam opowiem. I o ile pana Andrzeja nadal możecie oglądać na scenie muzycznej, to niestety pani Eliza gdzieś zniknęła. Co u niej słychać i dlaczego nie zdecydowała się kontynuować kariery muzycznej, dzisiaj również Wam zdradzę. Myślę więc, że będzie interesująco. Zachęcam Was więc serdecznie do oglądania, no i przy okazji też do subskrybowania mojego kanału, jeśli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba. A teraz już zaczynajmy! Zacznijmy od tego Zbigniewa Hołdysa, bo mnie to nurtowało, jaki miał wpływ na powstanie tego zespołu. Otóż muzyk spotkał na swojej drodze dwudziestojednoletniego Andrzeja Rybińskiego, no i kilka miesięcy młodszą od niego Elizę Grochowiecką, a do spotkania doszło w jednym z warszawskich klubów jesienią tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. To właśnie wtedy okazało się, że cała ta trójka uwielbia muzykę, realizuje się w tym dobrze, no i pan Zbigniew widział, że oprócz tego, że te dwie osoby bardzo dobrze muzycznie sobie radzą, to jest też między nimi taka chemia, że zdecydowanie powinni skupić się bardziej na działaniu razem. Dokładnie miał do tego namówić pana Andrzeja, któremu powiedział, że powinien coś zagrać z piękną i uzdolnioną Elizą. Wtedy właśnie usłyszałem o niej, o Elizie Grochowieckiej. Ktoś inny powiedział, że w Warszawie jest dziewczyna, która śpiewa w zespole Portrety, ma gitarę, ale jej nie używa. Pojechałem, rzeczywiście gitara stała w kącie, zagrałem coś. Był tam Zbyszek Hołdys. Fajnie byłoby, gdybyście razem pograli, zaproponował. Zgodziłem się i tak powstał zespół Andrzej i Eliza. A to był mój czwarty zespół. Ojciec zaakceptował fakt, że jestem muzykiem, bo wcześniej kim ja byłem? Przecież taki zawód jak muzyk nie istniał, mówił pan Andrzej. A pani Eliza już wtedy miała na swoim koncie kilka doświadczeń muzycznych. Przed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym rokiem występowała z zespołem Klubu Studentów Architektury, a następnie z R H Była też laureatką przeglądów studenckich. Oficjalnie zespół Andrzej i Eliza powstał więc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w Warszawie. Dokładnie w czerwcu, ale już w marcu grupa dokonała nagrań młodzieżowego studia Rytm. Jako grupa Elizy Grochowieckiej. Zespół działał pod patronatem klubu piosenki Zakr. Natomiast zadebiutowali oficjalnie w tym samym roku, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku na festiwalu w Opolu. Wystąpili także na festiwalu Folk and Country. Wtedy ich dostrzeżono, zauważono w nich potencjał i grupa dzięki temu mogła wyruszyć w trasę koncertową. Po Związku Radzieckim ta trasa pozwoliła im na poważnie myśleć o karierze, a właściwie można nawet powiedzieć bez przesady, że otworzyła im drzwi do kariery. Andrzej i Eliza podbili Czechosłowację, N R D, Bułgarię, ale też Austrię i Belgię. Naprawdę ich piosenki były tam na listach przebojów, a koncerty były przyjmowane bardzo entuzjastycznie. Również w Polsce nagrania zespołu były przyjmowane z bardzo dużym entuzjazmem. I trzeba tutaj wspomnieć, że bardzo duży wpływ na to, jak wyglądała muzyka zespołu, miały teksty pana Bogdana Olewicza. W międzyczasie, ponieważ pan Andrzej, pani Eliza byli młodzi, zdolni, piękni i beztroscy, a dużo czasu spędzali razem, no nie trudno było się domyślić, że tę dwójkę może połączyć uczucie. No i tak też się stało. Znakomicie się uzupełnialiśmy nie tylko na estradzie. Zdecydowaliśmy się razem iść przez życie i wzięliśmy ślub, wspominał Andrzej w programie Wideoteka Dorosłego Człowieka. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku oprócz sukcesów prywatnych pojawił się także bardzo dobitny sukces muzyczny, ponieważ pojawił się ich największy przebój pod tytułem Czas relaksu. Pytanie tylko, czy ta dwójka nie była trochę na siebie skazana, przez to, że razem występowali, przez to, że bardzo do siebie pasowali na estradzie, pomyśleli być może, że w życiu będzie podobnie. Przez to, że razem spędzali tyle czasu, po prostu było to naturalne z jednej strony, ale czy nie trochę wymuszone tymi okolicznościami, które dookoła się działy, tym, że faktycznie najwięcej spędzali czasu po prostu ze sobą, a nie z innymi ludźmi. Być może tak, nie wiem, trochę gdybam, ale pokazały późniejsze wydarzenia to, że jednak nie był to związek idealny. Szybko bowiem okazało się, że niestety te uczucia przekreśliła zdrada, przynajmniej tak rozpisują się brukowce. Czy to od razu była zdrada, czy być może zauroczenie inną osobą przez pana Andrzeja, nie wiem dokładnie, ale z drugiej strony zauroczenie, będąc w związku, no troszkę jednak zdradą jest, czy byśmy tego chcieli, czy nie. A taka miała się wydarzyć, kiedy byli w tournée po Z S R R. Pan Andrzej jednak był osobą bardzo szczerą, co się ceni, nie próbował ukrywać swojego uczucia, nie próbował oszukiwać małżonki. Po prostu powiedział, jak jest. Uległ wdziękowi Jolanty Szymańskiej, koleżanki z Pro Kontry, z którą po rozwodzie z panią Elizą wziął ślub i wiódł szczęśliwe życie. Zakochałem się strasznie w mojej obecnej żonie Joli. Tak, to była moja wina, jeśli miłość można nazwać winą.
Jeszcze cztery lata walczyłem o zespół Andrzej i Eliza, mówił w wywiadzie dla Super Expressu. No niestety, później było już trudno pogodzić to życie zawodowe, kiedy to prywatne tak naprawdę odpadło. Wiadomo, że w takim wypadku, kiedy jedna strona zostawia tę drugą, jest bardzo dużo pretensji, no i być może uzasadnionych. Trudno oddzielić pracę od życia prywatnego, kiedy ta praca polega na emocjach. Przecież muzyka, artyzm to są głównie emocje, no i związek też. Więc tutaj niestety naprawdę było przed nimi bardzo trudne zadanie, żeby zespół się utrzymał. Próbowali podjąć te rękawice, ale niestety polegli i zespół ostatecznie rozpadł się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Krótko przed tym wydarzeniem świętowali dziesięciolecie swojego istnienia. Z tej okazji przygotowali program estradowy pod tytułem Album Rodzinny, czyli Od jutra już. Program ten miał charakter retrospektywny. Andrzej Rybiński wciąż koncertuje, jak dobrze wiecie, nagrywa piosenki. Ze swoją drugą żoną, panią Jolantą, doczekał się syna Kacpra. W jego życiu nie brakowało wzlotów i upadków, przeżył także groźny wypadek samochodowy, który jednak pozwolił mu nauczyć się korzystać z życia i patrzeć na nie bardzo pozytywnie, a także doceniać to, co ma. Staram się podchodzić do życia z uśmiechem na twarzy, pozytywnie. Zawsze próbuję widzieć w ludziach dobro. To się opłaca, bo ludzie odwdzięczają się tym samym, uśmiechem, sympatią i miłym słowem. Jak dobrze wiecie, ja też tak się staram podchodzić do ludzi i szczególnie też do gwiazd naszych tutaj programów. I szczerze Wam powiem, że na razie też uważam, że mi się to opłaciło, chociaż wcale nie dlatego, żeby się opłacało, to robię. A co z panią Elizą? Ponieważ na pewno Was nurtuje to pytanie, ponieważ o panu Andrzeju słyszymy, a o pani Elizie nie. Z tego, co podają media, pan Andrzej i pani Eliza nie mają ze sobą zbytniego kontaktu. Nie chciałem, by się rozpadł, bo dawał pracę siedemnastu fajnym ludziom, ale przyszedł tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. Eliza bardzo bała się tego, co się tu działo. Bała się, że wejdą Rosjanie i będzie jak niegdyś na Węgrzech. Wyjechała więc ze swoim chłopakiem do Niemiec. Dostali obywatelstwo i dzisiaj tam mieszkają. Tam pani Eliza u boku swojego partnera ułożyła sobie życie z dala od show biznesu i chyba nie bardzo chce, żeby wracać do niej. Pojawiła się tylko w programie Wideoteka Dorosłego Człowieka, żeby wspomnieć o swojej karierze muzycznej. Jestem ciekawa, czy wiedzieliście, jak ta historia się zakończyła, jak zakończyło się to słynne małżeństwo, które sprawiało, że mogliśmy się pobujać do rytmów ich piosenek i które przez pewien czas podbijało nie tylko Polskę, ale również kraje sąsiednie. Mam nadzieję, że nieco zaspokoiłam Waszą ciekawość. Jeśli ogląda nas Pan Andrzej albo Pani Eliza, to serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy za wspaniałe muzyczne uniesienia, których dzięki Państwu mogliśmy doświadczać. Pamiętajcie, że konstelacje gwiazd stoją przed Wami otworem, więc napiszcie, o kim, o jakiej parze, o jakim rodzeństwie, o jakich przyjaciołach w przyszłości powinnam opowiedzieć. Może są osoby, których jesteście ciekawi, co dzisiaj u nich słychać, więc postaram się prześledzić wszystkie źródła, żeby znaleźć dla Was te odpowiedzi.
Zapraszam Was też serdecznie na Facebooka, a także na Instagram. Tam troszeczkę więcej prywatnie ode mnie, ale także o gwiazdach sporo się dzieje. Znajdziecie też tam grupę przyjaciół kanału Pauli Rodak, gdzie już typowo o samych gwiazdach bardzo dużo informacji i bardzo dużo stamtąd czerpię inspirację, więc nie bójcie się tam zaglądać. Jeśli dzisiejszy odcinek przypadł Wam do gustu, to będę wdzięczna za łapkę w górę. Obok jest też funkcja podziękowań, więc jeżeli wyjątkowo Wam się podobał, to również nie bójcie się z niej skorzystać. No i zapraszam Was serdecznie na kolejne odcinki, które pędzę dla Was przygotowywać. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście, no i będę Was rozpieszczać nowymi odcinkami regularnie, jak do tej pory. Trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!